dwadzieścia lat ma Krzysztof Możdżonek. Strus jednak wykonuje. Tam Dudała był i teraz pięknie! Z bliska! Michał Czaplarski. No to Michał jakby rozstrzelał się w tych ostatnich spotkaniach. Przepiękna bramka w Strykowie. I dzisiaj rozpoczęcie bardzo dobry, bardzo dobrze rozegrana piłka trafiła w końcu. Możdżonek ucieka do środka, jednak źle asekurował piłkę. Bończak na prawą stronę. Dobrze na przedpole i zaskakujący lot piłki, która ląduje w siatce w trzydziestej piątej minucie. Niesamowite uderzenie. Jest pytanie tylko, czy Bondara
Mam.
piłki nie trafił Manculow. Okachi utrzymał się przy piłce sprytnie Czaplarski. Okachi, rzut, rzut karny. Paweł Plewka. Świetnie to zrobił.
Bondara przy piłce, sześćdziesiąta. O właśnie, to był ten faul. Zobaczmy. Maciej Kaźmierski kontra Michał Bondara. Siedem lat starszy Bondara od Kaźmierskiego. sześćdziesiąta piąta. Kaczyński. Możdżonek. Damian Kozieł. Miał otwartą drogę do bramki. I wreszcie udało się to Kaczyńskiemu w osiemdziesiątej ósmej minucie. Sprytnie zagrana piłka pod nogi do Kaczyńskiego, a ten, zamykając akcję, obejrzyjmy.
Tradycyjnie Sebastian Kaczyński, numer sześć, żelazny rezerwowy łódzkiego Widzewa, podwyższa wynik meczu z Borutą Zgierz na sześć do zera.
Damian Kozieł na prawą nogę. Monculow nie zareagował, a Kaczyński z bliska trafia do siatki i mamy cztery do zera.